Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tu Basia Dunin z FunFlow Yoga i dzisiaj zapraszam Was na kilka chwil wspólnego relaksowania się, wspólnego oddychania, może odpuszczania, jeśli jest taka potrzeba. Na pewno wspólnego na moment oderwania się od rzeczywistości i, i wspólnej wyprawy na pusty jesienny Bieszczadzki Szlak. Tak, chwilę się musiałam zastanowić, żeby się nie pomylić, bo nie jest to mój pomysł, jest to inspiracja komentarzem Łukasza. E, także wszelkie skargi i zażalenia do Łukasza z kanału YouTube Mroczne Legendy i Historie. Pozdrawiam Łukasza i dzięki za pomysł. E, no dla mnie to będzie zupełna nowość. Tam jeszcze w tej formie nie byłam, w związku z czym jestem bardzo ciekawa, gdzie nas to zaprowadzi. To co, zaczynamy. E, kilka chwil na to, żeby się dobrze tutaj zainstalować, więc bierzemy sobie, sugeruję oczywiście wziąć sobie kocyk, wałek, poduszkę, ewentualnie klocek jogowy pod pupę. Ta pupa jak jest wyżej od nóg, to po pierwsze jest, jest nam łatwiej siedzieć, a sugeruję jednak siedzieć, bo możemy zasnąć leżąc. A po drugie wtedy plecy, kręgosłup trzyma się łatwiej w pionie. Także usadawiamy się na czymś, na czym nam jest najwygodniej. Mam nadzieję, że macie y, przestrzeń w miarę cichą, spokojną i przez tych kilka minut następnych y, możecie liczyć na to, że nic i nic Wam nie będzie przeszkadzało. Y, nogi. Siad skrzyżny, jakikolwiek, jak ktoś lubi, pół lotos może być, lotos, jeśli komuś wygodnie w lotosie. Ja akurat lubię mieć tak mniej więcej równolegle łydka przed łydką, w tej pozycji jest mi najwygodniej. W związku z czym instalujemy swoje ciało tak, żeby nam było najwygodniej. Mam nadzieję, że Wam nie jest ani za ciepło, ani za zimno, bo o to chodzi. Mam nadzieję, że macie takie ubrania, że nic Was gdzieś nie gryzie wełnianego albo jakaś metka nie drapie. To też jest ważne. I jak już będziecie gotowi, kładziemy sobie dłonie na kolanach. Ramiona puszczamy luźno. Można sobie tak podyndać trochę łokciami, żeby sprawdzić, że na pewno są rozluźnione, a nie napięte tutaj. Prostujemy plecy. Może nie ściągamy łopatek, ale aktywujemy je delikatnie, tak? Tak, żeby te barki tak delikatnie zeszły w dół i troszkę do tyłu. Bo podczas takiej sesji one mają tendencję tak po chwili zacząć opadać, opadać i ciągnąć nas w dół i garbić te plecy. W związku z czym pamiętajmy o tym, żeby to w miarę to trzymać wyprostowane i tak delikatnie aktywne, żeby nie pozwalać tym barkom opadać do przodu. Oczy zamknięte.
Zwróćmy uwagę, żeby nie zadzierać brody. Nie zadzierać brody, co to za akcent? I powolutku przenosimy naszą uwagę na oddech. Na kilka minut staramy się odsunąć wszystkie wydarzenia dnia dzisiejszego, wszystkie wydarzenia, które jeszcze mają się wydarzyć. Wszystkie myśli, wszystkie problemy, wszystkie smutki, wszystkie niepokoje, wszystkie plany. Odsuwamy to, jesteśmy my, jest oddech. Jest pusty jesienny bieszczadzki szlak. I siedzimy tak właśnie, jak teraz siedzimy, czy na macie, czy na kocyku, czy na klocku, cokolwiek tam macie. Przy polnej, długiej, bezkresnej drodze. Obserwujemy, jak powietrze wchodzi do naszego organizmu. Może jest delikatnie mroźne, ale nie tak, żebyśmy czuli dyskomfort. Bardziej czujemy dzięki temu świeżość. I obserwujemy, jak opuszcza nasz organizm. Droga się ciągnie gdzieś na horyzont, kilka razy zakręca, aż znika. Za naszymi plecami rozpościera się ogromna, ogromna łąka, już z żółtymi, delikatnie suchymi trawami, które jak w zwolnionym tempie bujają się z jednej strony na drugą, tańcząc poruszane jesiennym, delikatnym wiatrem. Słyszymy bardzo subtelny szum tych traw, które się kołyszą na wietrze. Po drugiej stronie drogi widzimy przepiękny, gęsty, złoto-brązowo-żółty las. Tym razem liście drzew migoczą pod wpływem wiatru, odbijając promienie słońca. Mamy wrażenie też, jakby się ruszały w zwolnionym tempie.
Patrzymy za długą, krętą, delikatnie drogą, gdzie na jej końcu, nad horyzontem już bardzo nisko widzimy piękne, pomarańczowe słońce, które już chyli się ku zachodowi, ale nadal cudownie ogrzewa naszą skórę naszych dłoni, skórę naszej twarzy i rozświetla wszystko, co jest wokół nas. Niebo jest przepięknie niebieskie, ale nie jest to ten niebieski, który w środku lata. Jest to niebieski z taką domieszką brązu i pomarańczy odbijanych od ziemi. Oddychamy. Wzdłuż drogi biegnie drewniane, stare ogrodzenie ze starych drewnianych beleczek. Gdzieniegdzie go brakuje, gdzieniegdzie prawie upada, gdzieniegdzie w ogóle go nie ma. I jest to jedyny ślad cywilizacji, który możemy dostrzec. Jeśli obrócimy się i w prawo, i w lewo, nie dostrzeżemy żadnego człowieka, żadnego domu, żadnej innej drogi niż ta nasza przed nami. Zupełnie nic. Czasami usłyszymy trzepot skrzydeł ptaka, czasami usłyszymy jego śpiew. Z oddali może jakieś szczekanie psa. Ale oprócz tego jest zupełna, przepiękna cisza, która nie jest tą pustą ciszą. Jest ciszą wypełnioną delikatnym wiatrem. Jest ciszą, w której możemy prawie że usłyszeć, prawie że usłyszeć promienie słońca. Ciszą, w której słyszymy delikatny trzepot liści. On się tak pojawia, intensywnieje, po czym zanika. Tylko po to, żeby później pojawił się szelest tańczących za naszymi, za naszymi plecami wyschniętych traw.
Wszystko wokół żyje, ale żyje w cudownym spokoju. Wszystko się mieni na żółto, złoto, pomarańczowo i brązowo. Czasem gdzieniegdzie możemy w oddali dostrzec jeszcze jakieś połacie zieleni. Ale to już są tylko takie powolutku zanikające plamki. A tak to wszystko tonie w złocie, pomarańczy i brązie. Włącznie z pięknym słońcem, włącznie z niebem, którego niebieskość jest właśnie przykryta taką łuną pomarańczy. I oddychamy. Bierzemy głębokie wdechy tego świeżego, cudownego powietrza, które z jednej strony jest trochę mroźne, a z jednej strony jednak ogrzane tymi promieniami słońca. Poczujmy, jak ten kolor pomarańczowy rozprzestrzenia się w naszym organizmie, jak wypełnia wszystkie komórki naszego ciała. To pomarańczowe powietrze rozprzestrzenia się aż do czubków naszych palców. I zobaczmy, jak opuszcza nasz organizm luźno i długo. W pewnym momencie zaczynamy czuć, że nasze ciało staje się tak lekkie, tak lekkie jak te źdźbła traw za naszymi plecami na tej łące. I zaczynamy czuć, jak tak jak tymi źdźbłami traw, tak ten delikatny wiatr jest w stanie ruszać naszym ciałem. I możemy poczuć, jak ono się delikatnie buja z prawej na lewo. Zupełnie jakbyśmy nie ważyli naprawdę nic. Oddychamy. Znowu zaszeleściły liście drzew. Cichutko, jakby w zwolnionym tempie. Czujemy na twarzy jednocześnie ciepło promieni słonecznych i świeżość, świeżość delikatnego wiatru.
Wraz z tym pomarańczowym powietrzem czujemy zapach ziemi, mokrej, może nie mokrej, ale wilgotnej i troszkę zimnej, ale przyjemnie zimnej, takiej odświeżającej. Czujemy zapach mokrych liści i czujemy zapach wyschniętych traw. Możemy popatrzeć w lewo i zobaczyć, skąd przyszliśmy. Tam gdzieś idzie ta ścieżka między polami, między lasami i znika nie wiadomo gdzie. I popatrzmy w prawo. I w prawo ścieżka biegnie. Po lewej stronie jest las, po prawej stronie więcej pól i pagórków. Później ten las po lewej stronie zanika i również zamienia się w pagórki, a później ta droga zakręca i znika gdzieś na horyzoncie. A nad tym horyzontem coraz niżej i niżej zachodzi słońce. Ale jeszcze cały czas widzimy pełną jego kulę. Wracamy głową na wprost i widzimy przed sobą przepiękny las. Widzimy, jak te promienie słońca przebijają się pomiędzy pniami i konarami i tworzą niesamowity taniec świateł. A tańczące na wietrze liście tylko wzbogacają całą tę, cały ten niezwykły obraz, jak niezwykła impresja. A wszystko delikatnie szeleści, delikatnie żyje i oddycha swoim życiem, w swoim tempie. A my tu jesteśmy i oddychamy tym wszystkim i czujemy, jak coraz bardziej i bardziej nasze ciało znika. Jak robimy się coraz lżejsi i lżejsi. I jak coraz bardziej wtapiamy się w otaczającą nas naturę i stajemy się jej elementem. Jesteśmy tu świadomością, ale jakby nasze ciało było zbudowane z takiej struktury, jak właśnie ta wyschnięta, delikatna trawka. Jesteśmy jak taki lekki, delikatny opłatek.
Znów zerkamy w prawo i widzimy, widzimy, jak słońce powolutku, powolutku traci swoją kolistą formę. Jego dół już zniknął za horyzontem, którego nawet nie jesteśmy w stanie określić, bo jest tak daleko, jest tak mglisty, że nie jest konkretną, twardą linią. Jest rozmyty jak, jak obrazy malowane akwarelami. To wszystko na horyzoncie jest tak cudownie i pięknie rozmyte. A kiedy wracamy głową przed siebie, to tu znowu tańczy. Tańczą liście i tańczy las. Wraz z wiatrem i promieniami zachodzącego słońca. A za nami słyszymy szum kołyszących się traw. Wszystko jest jakby, jakby w zupełnie innym tempie niż nasza rzeczywistość. Jest spokojne, nigdzie się nie spieszy. Oddychamy. Pamiętamy, jak pomarańczowe, jesienne powietrze wchodzi przez nas, no, nasz nos, jednocześnie go ogrzewając i odświeżając delikatnym mrozem. To nie jest nawet mróz. To jest takie przyjemne zimno. To nawet nie jest zimno. Przyjemny chłód, chłodek. I to pomarańczowe, ciepło, chłodne powietrze wypełnia cały nasz organizm po końcówki naszych palców i paznokcie. Oczyszcza go, zabiera wszystko, co tam jest w tym organizmie niekorzystne, niepotrzebne. I opuszcza nasz organizm przez usta. I rozprasza się w otaczającej nas tu przestrzeni. Cudownie czyste powietrze, cudownie czyści nasz organizm. A my czujemy, jak nasze ciało jest zupełnie lekkie, jakby go nie było. Ale jednak jesteśmy.
Czujemy ostatnie zachodzące promyki słońca rozgrzewające naszą twarz, nasze dłonie. Wiatr staje się coraz delikatniejszy. Szum jest coraz bardziej cichy. Trawy za naszymi plecami się uspokajają, a liście przed naszymi oczami przestają tańczyć z taką dynamiką. Teraz już tylko od czasu do czasu niektóre z nich się jeszcze poruszą. Oddychamy. Powolutku, powolutku słońce zachodzi, ale wcale nie robi nam się zimno. Utrzymujemy to ciepło. Nasze ciało nadal jest lekkie. Wszelkie szelesty i szumy ustają. Bierzemy ostatni głęboki wdech pomarańczowego, jesiennego, bieszczadzkiego powietrza. Głęboki do końca. Słyszymy szczekanie psa? To Cezar. I wypuszczamy powietrze przez usta. Szumy ustają, szczekanie ustaje i słońce powoli już znika za horyzontem. Zaczynamy z powrotem czuć swoje ciało, czuć swoją pozycję, czuć jego ciężar, doceniać jego ciężar. Pewien rodzaj solidności. Bierzemy jeszcze jeden głęboki wdech. Teraz czujemy, że już to powietrze jest troszkę bardziej chłodne niż ciepłe. Troszkę nas odświeża. Bardziej dociera do nas szczekanie psa. Bardziej dociera do nas rzeczywistość. Możemy sobie złapać jedną dłonią drugą i pomasować, poczuć nasze ciało z powrotem. Już nie jesteśmy cieniutcy i le, lek, leccy, leccy. I nie ważymy nic jak te źdźbła za nami.
Już zaczynamy czuć swoją skórę, swoje nogi, możemy dotknąć swoich ud, swojego brzucha, swoich stóp. Oddychamy. Możemy wykonać okrężny ruch głową w jedną stronę, w drugą. Wziąć ostatni wspólnie głęboki oddech, zanim ruszymy naszą drogą dalej. Gdzieś do ciepłego domu. I zostańcie sobie tutaj jeszcze. Przy tej drodze, ile chcecie, ile możecie, zanim wstaniecie. Ja już ruszę dalej, ale to nie znaczy, że musicie iść ze mną w tym momencie. Może się jeszcze położyć na moment. Pamiętajcie, że macie magiczne możliwości stworzenia wszystkich przedmiotów wokół siebie, więc jak potrzebujecie kocyk, na którym się chcecie położyć przy tej drodze, to to się wydarzy na wyciągnięcie ręki. Zostawiam więc Was już tam jeszcze przy drodze. Kto chce, niech idzie ze mną. A kto chce, to może nawet sobie wyczarować tam namiot i zostać na noc. Poczarujcie. Potańczcie z wyobraźnią. A ja dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Pa, pa.